Siema, jestem kubsa23 i dzisiaj nagrywamy sobie kolejny odcinek. Ja w sensie ja nagrywam <laughs> z Bedwarsów, jak kupiłem patyk teleportacji na derpie. No dobra, przyznam się, ja nie kupiłem tego patyka, ja będę go tylko testował na koncie Ilgita z góry. Dzięki, Ilgit macie go w opisie. A w sumie my już lecimy testować pay to wina naszego, więc co, lecimy. Więc jesteśmy już na pierwszej arence i ogólnie mam tylko tego TXT na Crystal Launcherze, tak, muszę na nim grać, bo inaczej nie byłoby tego odcinka. O, ukośnik G, to akurat pamiętam. Poruszanie się i mamy naszego pay to wina. No jeszcze nie możemy go wziąć w łapkę, ale zaraz to zrobimy, zaraz to... Oho. No nieźle. Gościu, co tam buduje się? Jakieś cheatery. W ogóle mam tekstur paka pod God Bridging. <laughs> Nie żeby coś, ale może go zrobię. Dobra. Co, gościu, chcesz się bić? Ja mam patyk teleportacji. No co prawda za minutę, ale mam patyk teleportacji, gościu. Boże, ale mi się to myli. Siema, Byniu. O, no. <coughs> Dobra. Co się gapisz? Dobra, skaczę na ciebie. Pa! Piu, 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 piu. O, co jest? Co to się stanęło? Co tutaj się stanęło? To jest twoja... No, czy ty możesz się ogarnąć? Wiesz, że to jest twój... Wiesz, że to jest twój koniec, byku. Wiesz, że to jest autentycznie twój koniec. Pa. Widzisz to?
Oh my God!
No, naprawdę ci 5 HP zostało, no, ale widzisz, patyk teleportacji, mój pay to win działa, no. Taki był zamysł odcinka. Tu typie. No, naprawdę 1 HP. <laughs> Nie no. Gościu, czy ty się widzisz w ogóle? No nie wiem, no gościu, co? O, wywaliło mnie do pulpitu. Dobra, żyję. A, ja mam w ogóle od razu seta, PogChamp. Zapomniałem, że coś takiego istnieje w tej grze. Dobra, walić tego, walić tą Natalię. A ja teraz używam mojego pay to wina.
Tylko muszę ciebie pokonać, byku. Co może nie być za łatwe. Ale moim pay to winkiem mogę pójść tu. O. No to nieźle. Dobra, wymiana bedów po prostu, gościu. Wymiana bedów, ja i tak mam, gościu, ja mam patyk teleportacji. To jest, nie wiem. Naprawdę jesteś dziwny. Tu kolejny co? Kolejny co w ogóle? No nie wiem. Ojoj. Gościu, co niszczył mu beda? No nie mogę, gdy on ma zniszczonego już beda. Dobra, ile ty masz, gościu? Dobra, pięknie. Dobra. Trzeba powoli... Dobra. Tutaj widzimy piękny... <laughs> Nie no, powinienem chyba nagrać typowi gracza na derpmc. <laughs> Kto za takim pomysłem? <laughs> Ja mogę nagrać, goście. Czy to było będzie łatwiejsze niż, nie wiem. Niż tak. Czekaj, to jest jego baza, czy to nie jest jego baza? Bo teraz nie wiem, nie no, wydaje mi się, że to nie jest jego baza. Ale można przetestować. Nie, to nie jest jego baza. Tu jest jego baza. Albo i może to nie jest jego baza. To no jak ja nawet nie wiem, jaka baza to jest, która baza. Że to jest totalnie broken. Tu jest twoja baza, gościu. Ale że ci nie ma tutaj? Ja chcę mojego pay to wina, ja chciałem twojego mojego pay to wina przetestować, a ty tak... Really? Boże. Noob. Dobra, God bridging. <gasps> Ty, zrobiłem God bridge'a na 4 klocki. Serio działa? Ty, umiem God bridge'a. No ta. Nie zesraj się, kupsa.
Przypadkiem. Przez makro to by to tak pięknie wychodziło. Pik, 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 pik.
Jak mi wychodził Brazil Bridge? Gówniany.
O! <laughs> Aha, okej. Więc jesteśmy już na kolejnej arence i dajcie mi to. O, pay to win. Co? Zielony tylko aż mój pay to win się. No co jest?
Say what?
O ty! No nie! Nie, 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 nie! Dobra, essa. Chciałeś mi zniszczyć łóżko, tylko poczekaj, aż mój pay to win się nagrzeje, gościu. Tylko na to poczekaj. O ty! Skubany. Ale nie ze mną takie numerki. Gościu. Ojoj, ktoś ma po bedzie. Ojoj! No dobra, teraz mnie zestrefował, bo mam downa. Ale że ty idziesz do mnie. Nie wiem. Aha, lag jest. Nie, no nieźle. Super gra, super gra, super <laughs> gra. No jak ja się buguję. To jeszcze łóżko mnie zniszczy. Nie no, super gra, super gra. No dobra. Tutaj oczywiście nie ma zbyt wysoko punktowania, co? Po prostu nie ma po prostu tutaj większego wysiłku. Zjedzmy sobie. No i już widzimy to świetne community. Czy ty istniejesz? Kim ty w ogóle jesteś? Co to jest w ogóle za drużyna? Nie wiem, niebieski? No to jest fioletowy, ale nie ma fioletowy, więc to chyba niebieski. Czekaj, czy ja mogę? Dobra, pójdziemy sobie. Uciekam. Uciekamy, uciekamy. On jest zbyt dobry. O, dobra. Żyję, ale fart.
Było blisko umrzenia. Hej, widzimy już zaraz każdy nie będzie miał łóżka, ale że ja mam mojego pay to wina, to goście. Ja mogę wszystko z tym pay to winem zrobić. Ja mogę być tam, tu, tam, jam, pam, pam, jam, pam, pam. O nie, o nie, o nie, tak nieładnie. Chociaż dobra, chodź tu. Boję się graczy ogólnie, bo to jest... Chciałem powiedzieć, że to jest najbardziej wyskuliwany serwer na świecie, jaki widziałem. Są tu tak dobrzy gracze, że po prostu... Co to jest? W kolejnej arence ja nadal nie użyłem... Dobra, użyłem w jednej rundzie pięknie mojego pay to wina, ale brakuje mi tego momentu, gdzie gościu będzie: A, ty frajerze głupi. O, zobaczmy, aleś ty dobry, stary. O, aleś ty dobry. Ale logi. No ja nic, stary, nie wiem, co to są logi. Dobra, gościu. Ale odpał. No. Niezły. Pro gameplay. Patyk teleportacji. Za ile będziesz? Najlepszy. <gasps> Już cię mam. <laughs> Nie no, Ilgit, kocham cię, że pożyczyłeś mi twoje konto. Kocham cię. <laughs> O nie! O dobra, Spell też spadł. <laughs> Dobra, PogChamp. Użyliśmy naszego pay to wina wspaniałego. Gościu się zrage'ował, tak jak normalnie scenariusz mojego odcinka. Dobra, nie mam scenariusza, ale po prostu tak jak chciałem, no po prostu wymarzone. Na tym celowniku nie umiem się speedbridge'ować. A jednak umiem. Nie no, Ilgit naprawdę, kasecie, przecież to jest takie psucie gry tym derpowym świrom, tak się wkurzają. Ojeju, masz tapatyk teleportacji, użyłeś go, ale jesteś fajny. No i widzisz, ciebie nie stać, gościu, ciebie nie stać. To, dobra, co? Czy niebieski żyje? No oczywiście, że żyje, <laughs> ale zostaniesz dojechany, gościu, przez patyk teleportacji. Nie no, niestety. Akurat, gościu, padło na ciebie.
Ty masz VIPa? Nie masz VIPa. No to na pewno nie masz patyka teleportacji. Stary, ty chyba nie znasz potęgi VIPa. Ty chyba nie znasz potęgi patyka teleportacji. Ty chyba naprawdę jesteś dziwny, stary. Aha, w ogóle tutaj nie ma. A, jednak jest. Czasami nie ma, czasami jest. Dobra, wiem, że gościu chce iść do mnie. Tylko nie wiem, co ten gościu robi. No nie, nie mam patyka teleportacji, nie mam pay to wina naładowanego, żeby go zabić. Ale jesteś dobry, wow. Zaraz cię dojadę patykiem teleportacji. Poczekaj tam chwilę, co? No poczekaj, o, jaki... Patrz, jaki miły gracz derpa. No przecież marzysz tylko o takim. No chodź tutaj. No kici, kici, kici. No i tak się wygrywa z patykiem teleportacji, no. <laughs> Ale to jest piękne, naprawdę. <laughs> Pięknym akcentem możemy skończyć ten <laughs> wspaniały gameplay patyka teleportacji. Pay to win level 100. <laughs> Co ja gadam? Latam sobie po derpie. Kill małpa a. Albo nie, ban. Czekaj, ban małpa a. Bycie to. Dobra, nie. A więc tym miłym akcentem możemy, bardzo miłym akcentem, możemy <laughs> zakończyć ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się to cudo w moich rękach. I co? Siemka!